Witajcie, mam dla Was dzisiaj super gościa. Mój gość postawił na swojej drodze wiele znaków, które mogą Wam pomóc i ten temat rozwiniemy. Moim gościem jest Zdzisław Dąbczyński, firma WIMED.
Witam serdecznie wszystkich.
O co z tymi znakami chodzi? Co ja się tutaj wygłupiam do kamery? O co mi chodzi w ogóle z tymi znakami? O co tobie z tymi znakami w ogóle chodzi?
Miliony kierowców w swoich samochodach pędzą nieustannie poprzez wszystkie drogi. Dla nich właśnie nasze znaki są na drogach, by do celu dotarli bez wypadku czy szkody. Mój dziadek był drogowcem, tato był drogowcem i ja po pracy w takiej jednostce, która utrzymywała drogi, postanowiłem pewnego dnia zacząć produkować znaki drogowe i moja firma produkuje już je 36 lat.
I tych znaków chyba trochę wyprodukowaliście.
31 lat, przepraszam. No myślę, że nie ma w Polsce drogi ani miejscowości, gdzie by jakiś nasz znak na drodze nie stał.
Bo znaki drogowe to jest coś, co każdy widzi, a jednocześnie nie widzi. Czyli są takie przedmioty otoczenia, które są funkcyjne, obowiązkowe, ale mało kto, to przedsiębiorca może więcej, ale mało kto, kto nie jest przedsiębiorcą, zadaje sobie pytanie, dobra, kto mi ten znak tutaj postawił, nie? Kto go wyprodukował, kto tą rurkę, te wszystkie elementy stworzył, dzięki czemu ja wiem, że muszę zatrzymać się stop, żeby mógł ktoś przejechać.
Znaczy dwa takie, wskazałbym dwa elementy, a mianowicie znaki drogowe organizują ruch drogowy i są bardzo ważnym elementem
Mhm.
właśnie organizującym, porządkującym zasady ruchu na drodze, a z drugiej strony są esencją przekazu informacji, czyli kształt, kolor i symbol są esencją przekazu informacji, czyli miliony kierowców powinny rozumieć to samo, tak samo, żeby właśnie zapewnić sprawną organizację ruchu na drodze.
Bez tłumaczenia dodatkowego. To pewno są jakieś mikrosekundy czytania tego znaku, prawda? Przy jeździe przez skomplikowane skrzyżowania.
Dlatego na przestrzeni lat tworzono te kody koloru, kształtu i symbolu właśnie, żeby w tych mikrosekundach móc rozkodować tą informację, jaką przekazuje znak drogowy.
Czy życie byłoby prostsze, gdybyśmy się na co dzień komunikowali tak prosto, jak w znakach drogowych?
W mojej ocenie zdecydowanie tak. W ostatnim czasie właśnie szukam wszędzie korelacji, czy można niektóre ważne informacje przekazać w takiej esencji, właśnie jak informacje o ruchu drogowym przekazują i porządkują znaki drogowe. Czyli w tej chwili w różnych obszarach moich zainteresowań szukam tych taki jeden czynnik, który jest bardzo istotny, ale jednocześnie sposobu na przekazanie tej informacji komuś, żeby mogła być łatwo rozkodowana. Czyli oprócz znaków drogowych zaczynamy tworzyć takie trochę inspirujące znaczki życiowe.
Mhm. Napisałeś też książkę pod tytułem Inspiracji, drogowskazy, gdzie w twoim przypadku to ma podwójne znaczenie. I o tych emblematach, które powiedziałeś, esencjach, to tutaj widzę z tyłu 2, 4, 6, 8 znaczków drogowych. Pokażę wam to na planszy później bliżej. I teraz jak ty rozumiesz, bo podejrzewam, że są główne przekazy, jakie ty chcesz, żeby odbiorca z tej książki wziął.
Ta książka jak gdyby pokazuje takie trochę streszczenie tego mojego poruszania się po drogach i bezdrożach, bardziej życia i emocji, trochę biznesu, a która jak gdyby porządkuje ten mój ruch przez lata, przez życie.
Mhm.
Natomiast w drugim wydaniu, w którym już dzięki takiemu fajnemu młodemu grafikowi udało się wyrazić te różne inspiracje zawarte w książce poprzez nawiązanie do symboli znaków drogowych. I myślę, że ten grafik to bardzo, bardzo fajnie ujął.
To ja spróbuję w takim razie rozczytać te znaczki. Tej pierwszy z prawej strony, który widzę, widzę kotwicę rodzinę, czyli ja to odbieram jako, że rodzina jest moją kotwicą, moim punktem zaczepienia, takim moim umocowaniem.
Tak, ta książka opisująca to moje życie trochę biznesowe i takie ogólne jest dedykowana mojej żonie, która rozumiejąc moje wyzwania biznesowe miała mnóstwo cierpliwości, miała mnóstwo pokory, ale i akceptacji tego mojego działania, czyli ona umożliwiła mi to swobodne poruszanie się po tej części mojej drogi życiowej, jaką jest WIMED, jaką jest firma, bo kawał życia tej firmie oddałem. Ale właśnie ten znak podkreśla, jak bardzo ważną dla człowieka jest rodzina.
Mhm. Drugim znaczkiem widzę tutaj most, dobrze to interpretuję? Okej.
Tak, tak. Ten most to jest jak gdyby takim symbolem przeprawy. Bo w momencie, kiedy trafiamy na jakąś ciekawą inspirację, która nas zaburza jakieś paradygmaty, które mamy wokół siebie, ale jednocześnie stanowi wyzwanie, czasami się trzeba przeprawić, w cudzysłowie, na ten inny brzeg swoich przekonań, paradygmatów. I ten most jest takim właśnie znakiem przeprawy i ta moja przeprawa rozpoczęła się w 2009 roku, kiedy trochę z takiego typowego, klasycznego polskiego narzekacza, mającego wiele, zacząłem się coraz bardziej cieszyć życiem.
Super. Kolejny jest proste, muzyka. Czy twoja pasja, twoje źródło przekazu?
Zawsze z jakichś względów lubiłem śpiewać, nigdy nie nauczyłem się tego prawdziwego języka muzyki, a jednocześnie porywałem ludzi do śpiewania, więc taką moją pasją jest rozśpiewać ludzi. A w tej chwili realizuję sobie taki własny program, dlaczego chciałbym Ci zaśpiewać tą piosenkę, czyli wybieram piosenki, które niosą jakieś inspiracje, uczę się ich i czasem w kontekstach różnych sytuacji je śpiewam.
Moja żona powiedziała mi kiedyś, że miała w takim projekcie, w swoim planie mieć męża, który musi lubić śpiewać i nie musi umieć. Mówię, idealnie, tego się wpasowałem. Czy ja lubię? Żona mówi, że i potrafię, a z tym bym się dyskutował.
Ale jest to też ważne.
Znaczy są zawsze dwa zjawiska. W jednym obszarze jest głęboki profesjonalizm i dzięki temu różne dziedziny życia, wiedzy, nauki się rozwijają, a drugi obszar to jest rozumienie tych zjawisk, czyli jedni przy muzyce się dobrze czują, a inni muzykę czują. W związku z tym ja jak gdyby to trochę łączę, że wywołuję czasem przez wspólne śpiewanie to, że wszyscy się lepiej czujemy.
Tak. Jeszcze jest grupa taka, której muzyka nie przeszkadza w tańcu.
Tak jest.
<laughs> Czwarty znaczek interpretuję jako drogę, górki, dołki, prawda?
Znaczy, czasem cytując jakiegoś tam autora książek, który powiedział, że czasem bywamy w takim dole, że żeby dno zobaczyć, trzeba do góry spojrzeć. W związku z tym ten znak jak gdyby uświadamia, że tak, doły, przełomy, wyrwy są immanentną częścią naszego życia, ale w momencie, kiedy sobie uświadomimy, że jesteśmy w jakimś dole, to co nam pozostaje?
<laughs> Ładne.
No to, że za moment będzie lepiej.
No gorzej już nie będzie.
Tak.
A jak jest gorzej, znaczy to nie był ten dół właściwy i trzeba jeszcze trochę tam posiedzieć sobie.
Dokładnie.
I tutaj widzę dalej łopatę, jakąś kubkę, więc ja to interpretuję, że czasami trzeba w życiu trochę gówna poprzerzucać, żeby też można było...
To znaczy, no to wyraża z jednej strony roboty drogowe, w tym przypadku tej książki roboty życiowe, czyli robotę nad życiem.
Tak.
I teraz, żeby osiągnąć jakiś cel, no to po prostu trzeba pracować. No.
I wiesz, że wiele osób nie chce tego robić i się dziwi, no czemu, ale ja nie, że to trzeba, pracuj mądrze, nie
Kiedyś dostałem pożyczkę na budowę domu, pierwszego domu. Wyszedłem z banku z kupą pieniędzy, której nigdy w życiu nie widziałem wcześniej i poszedłem do kiosku, kupiłem 100 losów. I zacząłem je nerwowo otwierać. Później ile, nie wiem ile tam było, 20 czy ile, następny los. Później było kilka losów jeszcze i za chwilę było psst, nic nie wylosowałem. Ale to była taka lekcja, która spowodowała, że już nigdy więcej nie liczyłem na łut szczęścia, na los, tylko w momencie, kiedy właśnie patrząc na ten znak zacząłem pracować, moje życie zaczęło się zmieniać i w tej chwili jest takie bogate i obfite.
Symbol chyba wyspy bezludnej, wyspy, tak? Że chodzi o odpoczynek, czy że sam jesteś?
Mam w życiu takie momenty, w którym gdzieś wyjeżdżam, czasem służbowo, i gdzieś w jakiejś tam samotności sam ze sobą zostaję na jakiś czas i właśnie ten znak trochę pokazuje, że powinniśmy mieć zawsze takie miejsce, w którym mamy trochę ciszy, trochę samego siebie, żeby przemyśleć różne aspekty życia.
Tu mamy symbol ronda, gdzie na środku nie ma kwiatków, tylko są pieniądze. Że chodzi o biznes zorientowany na pieniądze, że pieniądze są ważne. Ja tak rozumiem, wiesz, patrzę na znaki i mówię, co myślę.
Ten znak ma wyrazić to, że czasem się kręcimy.
Na tym rondzie, wokół tych samych, tych samych, tych samych zjawisk, często związanych z pieniądzem, czy z taką chęcią pomnażania, czy w ogóle z chęcią posiadania, ale w momencie, kiedy nie odważymy się trochę opuścić to rondo, wyjechać, zobaczyć, to nie poznamy innych alternatyw.
I ostatni chyba najłatwiejszy, czyli kręta droga z przygodami.
To jest taki ten kluczowy, kluczowy znak dla tej książki, czyli każdego dnia poruszamy się po serpentynach i wirażach myśli, emocji i działań, ale w momencie, kiedy sobie uświadomimy, że to my trzymamy rękę na kierownicy, nogę na gazie, na hamulcu albo na hamulcu i mamy świadomość, to ten znak mnie uświadamia branie odpowiedzialności za moją jazdę w moim życiu.
Jest na okładce też ten znaczek. I teraz zobacz, udzieliłeś 8, więcej nawet lekcji podczas tej rozmowy i część widzów sobie myśli, kto cię w ogóle nie zna, no to zadam pytanie, jakie może oni będą mieli. Dlaczego w ogóle warto słuchać twoich lekcji i skąd pewność, że pójście według twoich drogowskazów zaprowadzi naszego widza, słuchacza do miejsca, w którym chce się znaleźć?
W moim życiu zawsze zadawałem dużo pytań. W szkole, w różnych miejscach, gdzie bywałem, na wycieczkach, w różnych trudnych sytuacjach. W momencie, kiedy z czymś trudnym się zderzałem, zawsze zadawałem pytania. Szukałem odpowiedzi i dzięki temu, że zadawałem pytania, dostawałem mnóstwo odpowiedzi, które pozwalały mi pewne zjawiska zrozumieć albo z pewnych trudnych sytuacji wyjść. I między innymi ta książka jest właśnie taką sumą tych odpowiedzi, tych inspiracji, które się pojawiały. Jest tam przywołany szereg takich przeżyć, historii życiowych, ale też rozwiązań, albo to, że udało mi się z czymś gdzieś znaleźć rozwiązanie. I jak gdyby w kontekście przekazu tej książki to było coś takiego, że dziękując tym ludziom, którzy mi odpowiadali na pytania, czy zostawiali mnie z tymi inspiracjami, które były cenne, zebrałem te 40 inspiracji i chcę w sztafecie życia przekazać je dalej, tak jak wielu autorów książek.
A może jakiś przykład biznesowy pokazać, w którym się mierzyłeś i ci bardzo fajnie wyszło, albo właśnie nie wyszło i z tego wyciągnąłeś lekcję, żeby nasz widz, może ma podobne problemy teraz, mógł sobie to już porozmyślać, patrząc na to twoim spojrzeniem?
Znaczy, bardzo istotne w tym wszystkim, o czym w tej chwili mówimy, w takich doświadczeniach życiowych, są dane. I nie tak bardzo dawno temu dostaliśmy taki raport na temat sytuacji finansowej, która w kontekście tego wszystkiego, co ostatnio się działo czy dzieje w drogownictwie, czyli ogromnego wzrostu cen i w związku z tym Brakiem możliwości realizacji wielu kontraktów a w tych cenach, no bo ceny wzrosły, nas również jako firmę dotknął ten problem. I gdzie było rozwiązanie? Rozwiązanie było w bardzo dokładnej analizie ekonomicznej tych wszystkich zjawisk. I tutaj, gdybyśmy sami zostali z tym problemem, to przypuszczam, że nie bylibyśmy w stanie. Natomiast w momencie, kiedy trafiliśmy na bardzo kompetentnego analityka finansowego, który poprzez wszystkie cyfry potrafił nam pokazać stan obecny, wycieka i co trzeba zrobić, żeby znaleźć się w innym miejscu, to jak gdyby do czego zmierzam, że wszędzie, w każdym obszarze życia potrzebne jest pewne doświadczenie i kompetencje.
W którym miejscu wycieka, nie? Na przykład.
Możemy się starać sami o to, a możemy korzystać właśnie z kompetencji innych.
Mhm. Też o tym mówiliśmy przy obiedzie, czyli zdefiniowanie, co jest moją słabą stroną, co jest konieczne do działania biznesu i znalezienie uzupełnienia czy kompensacji tych kompetencji w innej postaci, osobie, firmie, narzędziu, tak?
Wspomniałem wcześniej o tej takiej jednej rzeczy, czy jeden element. Coś takiego, co w ostatnio mnie bardzo mocno zaskoczyło, a mianowicie zrobiliśmy w firmie takie bardzo profesjonalne, głębokie badania kompetencji. A czyli tej kolekcji predyspozycji zawodowych, predyspozycji relacji. I byliśmy wszyscy, którzy uczestniczyli w tym badaniu, tak bardzo mocno zaskoczeni trafnością określenia predyspozycji, jakie każdy z nas ma. W związku z tym warto być takim uważnym i poznawać siebie, bo każdy z nas jest unikalny, każdy z nas ma pewien system wartości i im bardziej siebie poznamy czy zrozumiemy i jednocześnie drugiego człowieka, to stanowi fajną bazę do budowania dobrych relacji międzyludzkich i takiego poczucia akceptacji, na czym, myślę, każdemu z nas bardzo zależy.
To jest takie pytanie ostatnie na koniec. Do ciebie mam. Jakie masz pytanie do widzów, którzy obejrzeli teraz ten materiał i wy będziecie mogli te pytania zostawić poniżej, później zbierzemy ci, podeślemy, albo link do wideo, gdzie mógł zobaczyć sobie, co ludzi ciekawi, jakby, co ty chciałbyś od nich się dowiedzieć.
Myślę, że czy znalazłeś jakąś inspirację dla siebie w tej rozmowie, która uruchamia twoją wewnętrzną siłę albo do zgłębienia czegoś, albo do czytania, albo do poszukiwania tej odpowiedzi, bo ten tytuł inspiracji nie jest przypadkowy tej książki i drogowskazy, no bo te drogowskazy pokazują, że jaka jest droga do danego celu, ale to jest Moment tego wybrania tej drogi zależy od tego, czy coś pojawia się we mnie. Bo w tej chwili jest bardzo dużo, mamy wiedzy, mamy przez internet dostęp do mnóstwa informacji. Natomiast kiedy ona staje się wartościowa, kiedy mnie uruchamia do działania.
Do działania.
Czyli to jest to pytanie, czy w tej rozmowie było coś takiego, co uruchomi ciebie, słuchaczu, do jakiegoś takiego działania dla siebie.
Akcja. I o to Was prosimy w komentarzach poniżej. Mój gość, autor książki Inspiracje, drogowskazy, Zdzisław Dąbczyński. Link do książki macie również poniżej. Dziękuję pięknie za bardzo wartościowe drogowskazy.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo.